Dzień dobry, witam Państwa Marek Stefan, a to jest program Układ Sił na świecie, nowa propozycja miesięcznika Układ Sił, w której będziemy rozmawiać o ważnych, istotnych wydarzeniach na arenie międzynarodowej. Czy Europa musi dokonać strategicznego wyboru w toczącej się rywalizacji amerykańsko-chińskiej? Czy państwa europejskie będą musiały zerwać swoje więzy gospodarcze z Chińską Republiką Ludową? Czy Europa wchodzi w swoje stulecie upokorzenia? Na te wszystkie pytania będę dzisiaj chciał odpowiedzieć razem z naszym gościem, którym jest Bartłomiej Radziejewski, dyrektor Nowej Konfederacji, think-zine-u, czyli połączenia portalu publicystycznego i ośrodka analiz. Witam cię serdecznie.
Kłaniam się, dzień dobry.
Matthias Döpfner, dyrektor generalny koncernu Axel Springer, na łamach Die Welt parę dni temu uderzał w bardzo alarmistyczne tony. Twierdził, że Niemcy muszą wreszcie dokonać strategicznego wyboru, ponieważ tocząca się rywalizacja amerykańsko-chińska wręcz taki wybór nakazuje. Przytaczał tutaj szereg przykładów uzależnienia niemieckiej gospodarki od gospodarki chińskiej, ale także poruszał kwestie dotyczące wartości Zachodu, które w jego opinii są dalece różne od wartości, którymi kieruje się chińska partia komunistyczna. To nie jest pierwszy głos w debacie publicznej w Europie, który podejmuje tę kwestię właśnie strategicznego wyboru, czy Stany Zjednoczone, czy Chiny. Widać, że państwa europejskie dostrzegają tę narastającą rywalizację, którą też widzimy w dobie pandemii. No i czy w twojej opinii, Bartku, ten tekst może stanowić pewien nowy rozdział w tej debacie, ponieważ to też warto zauważyć, że Europa do tej pory dość oportunistycznie podchodziła do tych relacji zarówno z Chinami, jak i ze Stanami Zjednoczonymi.
No jest to kolejny głos w tej debacie. Sprawa jest poważna i coraz poważniejsza. Rywalizacja amerykańsko-chińska zaostrza się już od 10 lat tak naprawdę. Pivot Obamy, tak zwany pivot to Asia, zwrot ku Azji, był tego pierwszym ważnym przejawem i tak mocno spóźnionym. Teraz mamy próbę nowej polityki powstrzymywania, ja to tak w każdym razie nazywam, przez Donalda Trumpa. No i mamy odmrożenie tej rywalizacji po zimowym zamrożeniu, tak zwaną Phase One Deal, umową pierwszej fazy, która nałożyła na Chiny dodatkowe zobowiązania w dziedzinie handlu i zakupów. No i chyba była obliczona na to, żeby dociągnąć w stanie względnego spokoju do wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych. Pandemia zburzyła to uspokojenie, zburzyła to zamrożenie, mamy odmrożenie tej rywalizacji i jej dużą intensyfikację. No i rzeczywiście Europa tutaj jest w swego rodzaju no, wielkim dylemacie strategicznym. Czy tekst Dipfnera coś tutaj wnosi? No myślę, że w takich kategoriach erystycznych na pewno, w kategoriach zabrania bardzo mocnego stanowiska przez ważną postać niemieckiego życia publicznego, tak. Natomiast Europa nie bez przyczyn jest oportunistyczna. No, Europa prowadzi taką politykę hamletyzowania, jeżeli to w ogóle jest polityka, a nie raczej wypadkowa po prostu działających w przeciwnych kierunkach czynników. Już od dłuższego czasu i moim zdaniem będzie prowadzić ją nadal. No to wynika z tego, że są zupełnie różne interesy strategiczne w tej rywalizacji Stanów Zjednoczonych i Europy. Jakiś czas temu byłem na takiej konferencji międzynarodowej, gdzie polsko-francusko-niemieckiej, było też trochę Brytyjczyków i właśnie jeden z tych Brytyjczyków wyjął mi na początku tego spotkania z ust pytanie, czym właściwie jest Zachód? Może spróbujmy sobie powiedzieć, czym więcej jest Zachód niż tylko takim pewnym ogólnym pojęciem geograficznym. No bo tutaj zastanawiamy się, jak ten Zachód ma wyglądać, próbujemy formułować rekomendacje, co robić i tak dalej, a nie zdefiniowaliśmy sobie, czym ten Zachód jest. No i co charakterystyczne, przez 2,5 dnia bodajże tej konferencji nikt nie potrafił udzielić przekonującej odpowiedzi na to pytanie. No i tu się zawiera w tej anegdocie, myślę, ważna prawda, która przybliża nas do odpowiedzi na to pytanie, które zadałeś. Dla Stanów Zjednoczonych wzrost potęgi Chin, niesłychany, imponujący, bezprecedensowy w historii w ostatnich 40 latach, jest zagrożeniem natury elementarnej. Grozi im wyparciem z Azji Wschodniej, powstaniem tam regionalnego hegemona, grozi im utratą światowego także prymatu, zmianą globalnych reguł gry w jeszcze bardziej niekorzystny dla Ameryki sposób, bo tutaj może warto wtrącić, że one już dziś działają w niekorzystny dla Ameryki sposób, to znaczy premiują w większym stopniu głównego konkurenta Ameryki, a nie samą Amerykę, głównego konkurenta, czyli właśnie Chiny. Dla Europy jest to wyzwanie zupełnie innego rodzaju. No, Chiny oczywiście mogą być na różne sposoby zagrożeniem i na pewno są. Jakbym w skrócie miał o tym powiedzieć, no to bym powiedział, że to, w jaki sposób Chiny zagrażają Europie, to jest ryzyko wobec całego Zachodu. I tutaj rzeczywiście warto się by było znowu zastanowić, czym ten Zachód jest. Swego rodzaju wieku upokorzenia, czyli odwrócenia tego, co Chińczycy postrzegają jako swoją wielką narodową i cywilizacyjną traumę między wojnami opiumowymi a powstaniem Chińskiej Republiki Ludowej, czyli czas, kiedy to barbarzyńcy dalekich mórz, jak mówili wcześniej o ludziach Zachodu, czy ludzie z tego niewielkiego półwyspu na zachodzie, jak mówili o Europie, teraz okazali się mocniejsi i zdolni narzucać Chinom nierównoprawne traktaty. Ja myślę, że to jest perspektywa, przed którą coraz wyraźniej stajemy, nieoczywista, nieprzesądzona, ale bardzo poważna i prawdopodobna. No i w związku z tym Europa znajduje się w sytuacji, gdzie po prostu będzie, zwłaszcza jeśli nie będzie zdolna przynajmniej okazjonalnie działać jako jeden podmiot, tylko będzie działać jako 27, 28 czy w innej liczbie państw narodowych, no to po prostu te państwa będą o wiele za słabe, żeby negocjować równoprawne warunki z taką potęgą jak chińska. Europie grozi uzależnienie technologiczne, gospodarcze i generalnie peryferyjność. Natomiast to nie jest zagrożenie natury egzystencjalnej, takiej, jakiego poniekąd doświadczają tutaj Stany Zjednoczone. No i stąd też taka sytuacja, że Amerykanie bardzo silnie naciskają na ten wybór i zwolennicy, zwłaszcza twardzi zwolennicy opcji atlantyckiej w Europie naciskają na ten wybór. Jak rozumiem, pan Dipner tutaj jednoznacznie oznajmia, z kim trzyma, ale opinie są bardzo mocno podzielone. No, czyli zupełnie inaczej wygląda sprawa we Francji, zupełnie inaczej mówi prezydent Macron. Wiele krajów, w tym bardzo ściśle współpracujących ze Stanami Zjednoczonymi, takimi jak Wielka Brytania i Polska, jest na różne sposoby rozdarte. Tak? Pomimo rozmaitych deklaracji wciąż kontynuują współpracę z Chinami w tych newralgicznych obszarach, na przykład sieci 5G i nowego jedwabnego szlaku.
No i tutaj jest jeszcze coś takiego, że Chińczycy moim zdaniem stworzyli nową formę globalnego ekspansjonizmu, która w znacznej mierze wymyka się naszym zachodnim kategoriom. Tak? My ciągle rozumujemy trochę w zimnowojennych kategoriach. One są tu w dużej mierze zasadne. Ja uważam, że mamy do czynienia z nową zimną wojną w relacjach amerykańsko-chińskich, no, ale ona jest inna od tej poprzedniej i bardzo inna pod wieloma ważnymi względami. No i inna jest także pod tym względem, że tu nie ma takich prostych bloków. My ciągle się zastanawiamy, tak, nad jakimiś blokami. A Chińczycy wcale nie budują, zwróćmy uwagę, żadnego bloku, żadnych sojuszy. Nawet niespecjalnie im zależy, żeby ktoś porzucał Amerykę jako sojusznik. Oni działają na rzecz po prostu zmiany pewnych parametrów ładu międzynarodowego, tak, żeby bardziej budowały ich potęgę niż potęgę ich głównego konkurenta, żeby realizować swoje cele. I do tego, jak się wydaje, przynajmniej na razie, nie jest im po prostu potrzebne na przykład to, żeby Wielka Brytania wychodziła z sojuszu ze Stanami Zjednoczonymi. Im jest potrzebne, wprowadzając rzecz do konkretu, to, żeby Wielka Brytania pogłębiała wymianę handlową z Chinami, żeby współpracowała technologicznie w bardzo ważnym obszarze 5G, żeby kontynuowała współpracę w innych ważnych obszarach, które będą się wyłaniać z tej mgławicy wydarzeń, którą obserwujemy już od dłuższego czasu. No i to, jak się zdaje, wystarczy, więc można sobie teoretycznie wyobrazić sytuację, że Ameryka nie traci żadnego sojusznika w Europie, a jednocześnie przegrywa tę rywalizację ze względu na zachowanie tychże sojuszników i na to, że oni po prostu realizują to czego chcą Chiny. Podsumowując, zupełnie różne interesy strategiczne Starego Kontynentu i Ameryki sprawiają, że tutaj bardzo trudno uzyskać jednolite stanowisko, a sama Europa jest jeszcze bardzo głęboko tutaj podzielona i również niezdolna do uzyskania jednego stanowiska, tylko na Starym Kontynencie.
No właśnie, wspomniałeś o tym, że Chińczykom nie zależy na tym, żeby budować jakąś alternatywną dla amerykańskiej sieć sojuszy w oparciu na przykład tutaj o państwa Zachodu, jeżeli chodzi o Europę. Zastanówmy się w takim razie, ponieważ nad taką kwestią, mianowicie Stany Zjednoczone bardzo mocno, obecna administracja bardzo mocno naciska na to, żeby W przypadku sieci piątej generacji, w przypadku jakichkolwiek powiązań gospodarczych, szczególnie tych dotyczących nowych technologii, państwa europejskie wyraźnie postawiły weto, wyraźnie odcięły się od Huawei, od innych firm chińskich, ale z drugiej strony poza twardym żądaniem opowiedzenia się po stronie amerykańskiej, wydaje się, że Amerykanie nie proponują niczego w zamian. Znaczy tutaj można postawić takie pytanie, gdzie jest amerykańskie 5G? Z jednej strony mamy Huawei, mamy także europejskie odpowiedniki Ericssona i Nokia, no ale jak zauważa wielu ekspertów, produkt dostarczany przez te obie europejskie firmy nie jest tak dobry jak infrastruktura do sieci piątej generacji, którą dostarcza chińska firma Huawei. Zatem moje pytanie brzmi, czy w ogóle twoim zdaniem jest możliwy jakikolwiek decoupling pomiędzy Europą a Chinami, nawet przy założeniu, że część państw zachodnioeuropejskich zdecydowałaby się na ten krok i zdecydowałaby się na to, żeby wybrać może nawet w perspektywie 5-10 lat, ale właśnie Stany Zjednoczone w tym sporze. Czy zerwanie tych więzów gospodarczych, więzów technologicznych, które no, na przykład jeżeli chodzi o Niemcy, są bardzo ścisłe, czy to jest według Ciebie możliwe?
Szereg bardzo ważnych wątków i pytań. Postaram się zwięźle odpowiedzieć. Po pierwsze, jeśli chodzi o decoupling, no to jest coś, co Ameryka podjęła, czyli rozdzielenie gospodarek. Tak? No to jest coś, co Ameryka podjęła, jak się zdaje, po to, żeby uwolnić się od ciężaru ogromnych współzależności z Chinami, które blokują jej możliwość manewru w tym konflikcie. Sprowadzając rzecz do konkretu, gdyby Amerykanie chcieli pójść na gorącą wojnę z Chińczykami lub tylko w poważnej skali wojnę gospodarczą, tak? No to doświadczą rykoszetem bardzo potężnych wstrząsów ze względu na to, że zależą gospodarczo od Chin. Doświadczą ich też ich sojusznicy, państwa neutralne i tak dalej. Więc no to się wiąże po prostu z ogromnymi kosztami, które ograniczają w ten sposób Ameryce możliwość działania. Idea jest z punktu widzenia rywalizacji strategicznej słuszna, no tylko napotyka jeden podstawowy problem. Współzależność Chin z Ameryką i z Europą i z innymi kontynentami, krajami to jest bardzo głęboki proces, który objął wiele bilionów dolarów, euro, miliony miejsc pracy i trwał 40 lat. Na życzenie samego Zachodu ze Stanami Zjednoczonymi na czele. I teraz nie da się po prostu tego szybko ani łatwo odwrócić. No jest już dużo Dużo rozmowy o tym decouplingu od kilku lat i efekty ciągle widzimy znikome. Teraz pandemia to przyspiesza, ale wciąż nie widać tu jakiegoś przełomu. No, trudno sobie po prostu wyobrazić wczorajszych finansistów, bankierów, pracowników innych usług, że jutro będą szyli buty, tak, składali w fabrykach komputery, czy wytwarzali te maseczki teraz, które wyrosły na maseczki medyczne, czy rękawiczki, które wyrosły na nowe dobro strategiczne w dobie koronawirusa. To jest bardzo trudne do przeprowadzenia, związane z ogromnymi kosztami i wielkich postępów tutaj z tego powodu na razie nie widać, a czas gra na niekorzyść Stanów Zjednoczonych w tym sporze, na niekorzyść szerzej Zachodu, na korzyść Chin, dopóki są w stanie utrzymać taką tendencję, w której rozwijają się znacznie szybciej. No to jest jeszcze inny problem związany z tym, że Unia Europejska czy Europa też w wielkim stopniu po prostu korzysta na tych relacjach z Chinami. Tak? Koszty decouplingu oznaczają także, że utratę korzyści. Europa ma niższy generalnie wzrost gospodarczy niż Stany Zjednoczone. Jest pogrążona, robi się coraz bardziej zacofana technologicznie, coraz mniej dynamiczna. No i odcięcie po prostu taniego chińskiego importu doprowadziłoby tu do poważnego obniżenia wzrostu gospodarczego, poziomu życia, wzrostu kosztów i tak dalej. To jest bardzo trudne do przeprowadzenia i pytanie o alternatywy. No i właśnie, to co mówiłeś na początku, to jest rzecz zupełnie rdzeniowa tutaj, czyli Amerykanie, to amerykańscy analitycy też coraz częściej podnoszą, nie są w stanie zaoferować alternatyw dla chińskiego 5G. Prawda? Doszliśmy do sytuacji, w której kraj, który jeszcze kilkadziesiąt lat temu był postrzegany jako miejsce produkcji tanich podkoszulek, butów, rowerów i tym podobnych prostych produktów, dzisiaj rzuca wyzwanie Ameryce i pod pewnymi względami ją prześciga w dziedzinie najnowszych technologii. No i najlepiej i najtaniej oferuje sieci piątej generacji. A więc no, rzuca wyzwanie amerykańskiej soft power niniejszym i przechwytuje rolę Ameryki. I tu kolejna rzecz zupełnie kluczowa dla zrozumienia tej sytuacji moim zdaniem, czyli przechwycenie przez Chiny, czy ukradzenie globalizacji i jako pewnego projektu cywilizacyjnego i rozwojowego. Ameryka stała na straży, była liderem obecnej formy globalizacji od kilkudziesięciu lat, będąc tak zwanym benign hegemon, dobrotliwym, łagodnym hegemonem, pozwalając się wielu krajom bogacić, no oczywiście wywołując szereg też ujemnych skutków, ale generalnie niosąc ogromną liczbę korzyści mnóstwu krajom. No i teraz doszło do sytuacji, że na tej globalizacji od wielu już lat najbardziej korzystają Chiny. Ameryka została postawiona w sytuacji, w której musi kwestionować reguły, które sama ustanowiła, po to, żeby zatrzymać wzrost w obrębie systemu, który wykreowała, swojego głównego rywala. No i stąd, a nie z jakiegoś szaleństwa Donalda Trumpa, to, że Ameryka dzisiaj działa na rzecz przeciwko instytucjom międzynarodowym, na rzecz ograniczania wolnego handlu, wzrostu ceł, protekcjonizmu, nacjonalizmu gospodarczego, w ogóle nacjonalizmu. To jest próba po prostu przebudowy świata tak, żeby znowu Ameryka wysunęła się na prowadzenie, jeśli chodzi o dynamikę sytuacji, jeśli chodzi o możliwość korzystania z obrotu międzynarodowego. No i tutaj mamy paradoks i kolejny, bo w odpowiedzi na to Xi Jinping, przywódca Chińskiej Partii Komunistycznej i despotycznego państwa, jakim są Chiny, występuje jako obrońca dotychczasowych reguł, obrońca wolnego handlu na forum w Davos na przykład 3 lata temu. Czyli staje w obronie reguł wolnego handlu ustanowionych przez Amerykę, będąc despotą. No paradoks zupełnie, zupełnie niesamowity. No i teraz jest zupełnie kluczowe pytanie o rolę po prostu reszty świata w tym wszystkim. Tak? Europa, jak niemrawa by nie była, ma ważną rolę tutaj do odegrania, ale też ważną, jeśli nie jeszcze większą, mają do odegrania na przykład kraje niechińskiej Azji Wschodniej, takie jak Japonia czy Korea Południowa. No i tutaj zupełnie zasadnicze jest to, czy Amerykanie potrafią odpowiedzieć pozytywnie, tak? Nie tylko prośbą, groźbą, naciskiem, ale oferując coś lepszego. No i w sprawie 5G w coraz większej liczbie spraw wygląda na to, nie są w stanie. I to jest wielki problem nasuwający pytanie, czy po prostu nie zabrali się za to za późno.
No właśnie, tutaj jeszcze jedna bardzo ważna kwestia, która jest niezwykle istotna dla naszej dyskusji, mianowicie rozmawialiśmy teraz o tym, próbowałeś odpowiedzieć na to pytanie, czy Stany Zjednoczone mogą zaoferować swój produkt w postaci sieci piątej generacji. No wydaje się właśnie, że tego produktu nie mają. Wielu ekspertów też zauważa, i to też widać po statystykach, że Stany Zjednoczone jako ten globalny hegemon słabną. Szczególnie widać to bardzo mocno teraz, w dobie pandemii, ponad 20% bezrobocie, potężne problemy służby zdrowia, Wiele miliardów dolarów wpompowanych w amerykańską gospodarkę. Te wszystkie informacje mogą sprawiać takie wrażenie, że mamy już do czynienia z pewną równią pochyłą, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone. To znaczy, że Stany Zjednoczone być może już się nie podniosą po tym kryzysie, być może nadal będą mocarstwem, no ale pytanie, czy już globalnym. A to nas prowadzi z kolei do innego pytania. Czy Amerykanie w związku z tymi problemami, które jeszcze miały przed pandemią, czyli z globalnym, z nadmiernym imperialnym rozciągnięciem, z wieloma interesami w Zatoce Perskiej, w Europie, na Pacyfiku, nie dokonają priorytetyzacji kierunków strategicznych, czyli nie zdecydują się w obliczu tych wyzwań, które mają na Pacyfiku, na to, żeby przekierować tam swoje zasoby, co by się wiązało z tym, że no być może właśnie Europa jako ten drugo- albo trzeciorzędny teatr zainteresowania zostałaby przez Amerykanów przynajmniej wojskowo opuszczona. No i pytanie, co oznaczałoby to dla europejskiego ładu strategicznego, bo wiemy, że taka sytuacja mogłaby spowodować powrót być może nowego koncertu mocarstw w Europie. Jak ty to widzisz?
Czy Stany Zjednoczone wycofają się z Europy, tak? Ta priorytetyzacja, o której mówiłeś, już trwa od dłuższego czasu. Jest raczej poza dyskusją amerykańskich strategów, że priorytetem jest Zachodni Pacyfik, czy szerzej Indo-Pacyfik i dalej dyskusyjne, czy druga jest Europa, czy Zatoka Perska. W każdym razie no, Europa od dawna już nie jest numerem jeden. Jednocześnie występuje paradoks, no bo po prostu to jest wciąż w fazie przemyśleń, a nie do końca realizacji. No bo jak spojrzymy na budżety, amerykańskie budżety wojskowe, to Indo-Pacyfik jest obłożony 3 razy mniej niż ta mniej ważna Europa. No to prowadzi do pytania, dlaczego tak, to prowadzi do pytania, dlaczego tak się dzieje, dlaczego jest ta dysproporcja między założeniami a praktyką i rzeczywiście, czy ona nie zostanie zlikwidowana. No, gra na rzecz utrzymania amerykańskiej obecności w Europie szereg czynników. Po pierwsze, potencjalna użyteczność Europy w tej rywalizacji z Chinami. Amerykanie zdają się liczyć, że podtrzymywanie NATO, podtrzymywanie obecności daje im możliwość nacisku na europejskich sojuszników w ważnych dla nich sprawach, jeśli chodzi o relacje z Chinami. No i ostatnimi czasy się rozczarowują, ale nie zmienia to faktu, że gdyby się wycofali, to pewnie sprawy by się jeszcze bardziej pogorszyły i te możliwości nacisku by zmalały. Po drugie, no to są relacje z Rosją. Tak? Jeżeli Rosja zagraża Amerykanom drugo-, trzeciorzędnym amerykańskim interesom w Europie Środkowo-Wschodniej czy w innych miejscach, no to Amerykanie mają motywację, żeby tu ciągle być. Pytanie, czy to jest ten stan, który w ostatnich latach widzimy, jest niezmienny, jest trwały. No, u nas się często zakłada, że jest trwały, ale można w to wątpić. No i po trzecie jest presja międzynarodowego, a zwłaszcza amerykańskiego establishmentu strategicznego, który jest bardzo silnie przywiązany do idei NATO, do idei amerykańskiej obecności w Europie i na każdym kroku oponuje wszelkim próbom zmiany tej sytuacji. No on nie zniknie po prostu. To są wpływowe kręgi ludzi, wpływowe na skalę międzynarodową i to jest po prostu czynnik, który tu niebagatelną rolę gra przeciwko takim zakusom. Natomiast no, Ameryka znajduje się rzeczywiście na równi pochyłej. Ona cały czas, jeżeli mówimy o względnej potędze, ona cały czas rośnie w kategoriach bezwzględnych, natomiast relacjami międzynarodowymi rządzą jednak relacje względnej potęgi. Ważne jest to, ile się ma w porównaniu do głównego rywala, a nie ile się ma w liczbach bezwzględnych. No i tutaj można popatrzeć na przykład na PKB. Tak? W 1980 roku, gdy Chiny zaczynały się otwierać na świat, Ameryka wytwarzała 25% światowej produkcji w kategoriach parytetu siły nabywczej. Dzisiaj to jest około już tylko 14%. Chiny w tym w międzyczasie wzrosły z 2% do około 20%. No to jest bardzo niekorzystny trend, który co więcej w szybkim tempie postępuje. No i stąd wielkie pytanie, czy Amerykanie po prostu próbując alokować więcej i więcej na zachodni Pacyfik, nie wycofają się z Europy. No a wtedy jesteśmy w zupełnie innej rzeczywistości politycznej. Profesor John Mearsheimer, tytan realizmu politycznego w skali globalnej, był jednym z nielicznych w Stanach Zjednoczonych, którzy po rozgromieniu Sowietów postulowali spakowanie się i powrót do domu amerykańskich chłopców. Tak? Czyli właśnie wycofanie z Europy po to, żeby nie obciążać amerykańskiego budżetu, potęgi niepotrzebnym zaangażowaniem. Jednocześnie przewidywał, że jeżeli tak się stanie, to Europa pogrąży się w głębokich konfliktach, być może wojnach o wytworzenie po prostu nowego tutaj nowego systemu równowagi. Mearsheimer wtedy przegrał, inni, którzy tak mówili, przegrali i dalej zresztą przegrywają w Stanach Zjednoczonych, ale musimy brać poważnie pod uwagę sytuację, że przymuszeni nadmiernym rozciągnięciem, przymuszeni sytuacją, przymuszeni wymaganiami na zachodnim Pacyfiku, a także tym, że Europa może być mało użyteczna po prostu w relacji z Chinami, bo floty na Pacyfik raczej specjalnej nie wyśle, a jeśli w sprawie Huawei czy Jedwabnego Szlaku też nie spełnia amerykańskich oczekiwań, no to nie unikną amerykańscy decydenci pytania, jaki jest właściwie bilans tego zaangażowania w Europę, po co im to? No i wtedy być może ten scenariusz się ziści.
Wielkie pytania przed nami, wielkie pytania przed Europą. Czekamy na rozstrzygnięcia. Pewnie będziemy musieli na nie jeszcze trochę poczekać. Myślę, że temat jest na tyle ważny i interesujący, że jeszcze będziemy do niego wracać i na łamach miesięcznika Układ Sił i tutaj w tym programie. Bardzo Ci, Bartku, dziękuję za tą dzisiejszą rozmowę, a Państwa zapraszam na...
Dziękuję, Marku.
Dzięki. A Państwa zapraszam na kolejny odcinek Układ Sił na świecie, który już za tydzień. Dziękuję bardzo.